Fajna inicjatywa studentów, yy, yy, którzy mają teraz swój czas na tych juwenaliach. Yy, młodzi chłopcy od nas z Artura Sety. Myślę, że się fajnie pobawili. Yy, przy tym to jest grupa, z którą patrzymy obiecująco w przyszłość. Jest tam wielu ciekawych chłopców, z których pożytek będzie miał klub. No, zabawa wydaje mi się, że była przednia dla nich. Dla, jak i dla studentów, jak i dla tej grupy juniorskiej.
Paweł, jesteś też dzisiaj jurorem na konkursie Miss Universe wśród studentek jeleniogórskich uczelni. Zostałeś zaproszony do konkursu właśnie przez studentów, którzy organizują tegoroczne Juwenalia. Jak oceniasz ten konkurs i czy poziom był wyrównany?
Poziom był wyrównany. Dziewczyny zaprezentowały się bardzo fajnie publiczności. Także wybór był trudny, wygrała najpiękniejsza. No myślę, że jakieś wybiegi w przyszłości przed nią.
A na ciebie możemy liczyć za rok? Też zasilisz grono jury? Czy może pojawisz się na wybiegu?
Dokładnie, to chciałem coś powiedzieć właśnie. Możesz się na wybiegu pojawić.